Podsumowanie finansowego raportu C D Projektu, wrześniowe premiery i aktualizacja Echoes of the End. O tym możecie posłuchać w tym odcinku. Zostawcie lajka i suba dla gracza niecodziennego. Inwestorzy powinni być bardzo zadowoleni. C D Projekt podsumował swój rok finansowy. Grupy C D P wypracowały ponad czterysta siedemdziesiąt milionów złotych zysku. A to wszystko dzięki bardzo dobrym poziomom sprzedażowym wszystkich gier z ich portfolio. Oczywiście na czele z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem oraz dodatkiem Widmo Wolności. W raporcie podkreślono również, że Wiedźmin trzy mimo upływu lat dalej cieszy się sporym zainteresowaniem i również wciąż zarabia. C D P dzięki takim wynikom może nie tylko kontynuować i rozwijać wszystkie swoje projekty, ale również wypłacić ponad sto milionów dywidendy. C D Projekt pracuje obecnie nad Wiedźminem cztery oraz innymi projektami o kryptonimach Orion, Sirius i Hadar. Niemal wszystkie te projekty z roku na rok angażują coraz większą liczbę deweloperów, dlatego można śmiało zakładać, że są rozwijane, a prace idą w dobrym kierunku. Chcesz grać w najlepsze nowości? Oto gry, na które powinieneś zwrócić uwagę we wrześniu. Oczywiście na początku Hollow Knight Silksong, którego premiera już czwartego września. Poznaliśmy już oficjalną cenę gry i jest ona zaskakująco niska, jak na hype, którym ta gra się cieszy. Team Cherry w ten sposób bardzo pozytywnie zaskoczyło graczy. O Hollow Knightie bardzo dużo już powiedzieliśmy, dlatego przejdę do następnej gry, którą jest Hell is Us. To kolejny Souls-like, który jednak od samego początku wzbudził spore zainteresowanie swoim settingiem. Jak podkreślają deweloperzy, w grze kluczowe będzie obserwowanie otoczenia i badanie zagadek środowiskowych, aby posuwać fabułę naprzód. W tej grze całkowicie zrezygnowano z minimapy i wszelkich samouczków. Podczas rozgrywki nikt nie będzie was prowadził za rękę. Gra swego czasu miała darmowe demo, dlatego można było sprawdzić jej gameplay i wyglądał on całkiem nieźle. W pełną wersję gry również możemy zagrać już za kilka dni. Cronos the New Dawn to kolejna polska produkcja od studia Bloober Team i być może to właśnie ten tytuł po raz kolejny zamiesza na rynku. Gra to retrofuturystyczna i bardzo przerażająca opowieść. Deweloperzy wielokrotnie chwalili się już zwiastunami i gameplayem, dlatego całkiem sporo wiadomo. Premiera będzie miała miejsce piątego września, czyli jeden dzień po Silksongu. Miejmy nadzieję, że te dwie gry nie pogryzą się nawzajem i polski tytuł również zostanie zauważony, a nie przytłoczony przez Hollow Knighta.
Trzymamy kciuki, aby kolejna polska gra odniosła światowy sukces. Borderlands cztery będzie miało swoją premierę dwunastego września. Czy kontynuacja serii przywróci jej miejsce na szczycie? Masa broni, wybuchów i czarnego humoru, a to wszystko przedstawione w charakterystycznej dla tych gier koncepcji graficznej. Dajcie znać w komentarzach, w które tytuły zagracie. To, co dzieje się z tą grą, jest wręcz niewiarygodne. Nieczęsto bowiem zdarza się, aby deweloperzy tak chętnie słuchali feedbacku graczy i reagowali, naprawiając czy wprowadzając zmiany we swojej grze. W grze The Blood of Dawnwalker od studia Rebel Wolves zdaje się być jednak inaczej. Po prezentacji pierwszego gameplayu gracze mieli sporo uwag co do ustawienia kamery czy tego, jak wygląda walka i wykorzystywanie umiejętności w trakcie rozgrywki. Na nowych materiałach widać jednak zmiany w ustawieniu kamery, a także w aktywnej pauzie podczas walki. Ponadto, jak sami deweloperzy zapowiadają, mają oni bardzo wielkie ambicje i chcieliby, aby seria Dawnwalker była kontynuowana, a The Blood of Dawnwalker było jedynie wstępem do szerszej i większej historii. Deweloperzy wierzą w to, że mogą rozbudować świat Dawnwalkera. Wszystko jednak zależy od tego, czy pierwsza część odniesie sukces. I tutaj przychodzimy my i nasze portfele. Jeżeli gra sprzeda się dobrze, możemy być pewni, że pomysłów na jej rozwój nie brakuje. Żeby jednak tak było, nie wystarczy tylko dobry marketing. Gra musi obronić się swoim gameplayem i historią. Czy zatem Rebel Wolves podoła wyzwaniu? Myślisz, że gry dwa D to produkcje dla dziadków i boomerów? Jesteś w błędzie. Gry dwa D mają się całkiem dobrze i ostatnio bardzo dużo się o nich mówi. W dodatku odzyskują swoją dawną popularność. Shinobi Art of Vengeance to gra, która zachwyciła krytyków, recenzentów i gamingowe community. Na szczęście to nie jest kolejna Metroidvania. Projekt poziomów jest bardziej klasyczny i nie będziemy zmuszeni do tego, żeby cały czas powtarzać te same lokacje. Na ukończenie gry wystarczy sześć siedem godzin, no i drugie tyle, jeżeli chcemy ją splatynować. Gra zachwyca swoim designem, płynnością gameplayu i ogólnie kierunkiem artystycznym, w którym została utrzymana. Czy taka krótka, ale pod wieloma aspektami genialna gra może kandydować do tytułu gry roku? Jeżeli odpuściliście sobie ten tytuł z powodu mieszanych opinii, być może warto ponownie się mu przyjrzeć. Echoes of the End to debiutancki projekt islandzkiego studia Myrkur Games. Fabularna gra akcji, która celowała w bycie takim budżetowym God of War'em. Niestety jednak tuż po premierze zyskała bardzo wiele mieszanych recenzji. Krytykowane były spadki klatek i system walki, który nie porywał. Mimo wszystko twórcy nie odpuszczają i znacznie usprawnili właśnie swoją grę. Jak sami wskazują, wydaje się być to teraz zupełnie nowy tytuł. Deweloperzy wrzucili na swój kanał YouTube obszerne i szczere wyjaśnienie, co poprawili i dlaczego takie błędy pojawiły się tuż po premierze. Tłumaczą też, z czego wynikał fakt, że nie zdołali ich wyłapać jeszcze przed premierą gry I w sumie szacun za takie szczere podejście do tematu. W skrócie, poprawiono kompilację shaderów, przez co gra chodzi teraz znacznie płynniej. Jak sami wskazują twórcy, bardzo żałują, że akurat ten element nie został wychwycony jeszcze przed premierą, bo na tym gra ucierpiała najbardziej. Kolejnym problemem, który został rozwiązany, a był wskazywany tuż po premierze, był właśnie system walki. Tutaj również został on zmodyfikowany tak, aby bardziej przypominał gry z tego segmentu. Jak podkreślają twórcy, dzięki wprowadzonym zmianom system walki wydaje się być zupełnie inny niż na początku. Ponadto wprowadzono również szereg innych usprawnień. Zachęcam do zobaczenia pełnego materiału twórców na oficjalnym kanale YouTube Merkur Games. Czy w związku z wprowadzonymi poprawkami dacie szansę Echoes of the End? To już wszystko w dzisiejszym materiale. Zostawcie lajka i suba dla gracza niecodziennego.